Niezależnie od tego, czy masz lat 20 czy 80, zawsze można zacząć coś od nowa. Coś takiego, co tym razem się uda. A dlaczego nie udało się to, co robiłaś wcześniej? To proste. Wyobraź sobie, że jesteś uczniem na jakimś specjalnym, wyjątkowym kursie, na który zapisałaś się dawno temu. I masz jednego ulubionego nauczyciela i wiesz, że to jest taki nauczyciel, który wie wszystko. Podejmujesz jakąś decyzję. Czy chciałabyś, czy chciałbyś, żeby ten twój ulubiony, mądry nauczyciel powiedział ci, że decyzja, którą podjąłeś albo którą podjęłaś, była zła? I czy chciałbyś, chciałabyś, żeby ten nauczyciel powiedział ci, że jeżeli będziesz dalej szła tą drogą, to to nie jest droga dobra dla ciebie? Chciałabyś? Chciałbyś? Tak? <laughs> No to właśnie tym nauczycielem jest życie. Naprawdę. Nie sam fakt, że jesteśmy żywi w przeciwieństwie do bycia nieżywymi, ale ta siła, która utrzymuje nas przy życiu. Ta sama siła, która sprawiła, że w ogóle jesteśmy tutaj. No bo przecież kto to zrobił? Kto pozwolił albo kto doprowadził do tego, że komórki połączyły się ze sobą, potem zaczęły się dzielić i potem z tych komórek powstała żywa ludzka istota. Można powiedzieć, że to się samo dzieje. No ale jest jakaś siła, która tym kieruje, prawda? No jest, no musi być jakaś siła, która choćby utrzymuje dla nas tlen w powietrzu albo czuwa nad tym, żebym przez cały czas oddychała. Ja w ogóle nie muszę o tym pamiętać, ale gdybym musiała o tym pamiętać i gdybym zapomniała, to po prostu przestałabym żyć, tak? Więc jest ktoś, kto czuwa nad tym, tak? Żeby moje płuca same robiły to za mnie. Siła życiowa. I teraz, kiedy każdy z nas przychodzi na świat, to ma każdy, absolutnie każdy, bo teraz powiesz, no tak, to pewnie inni lepsi mają takiego mądrego nauczyciela życie, które kieruje tym lepszym ode mnie człowiekiem w taki sposób, że on dociera do swojej pasji, do swojego przeznaczenia, do swojego idealnego zawodu i w ogóle czuje się z tym fantastycznie.
Otóż nie. Każdy z nas ma takiego przyjaciela. Ma go częściowo w sobie, częściowo poza sobą, dlatego że to jest jedność. Można powiedzieć, że to jest Bóg, ale znowu ja uważam, że może nie będę teraz tego wyjaśniać, wyjaśnię to innym razem. Siła wyższa, która każdym z nas kieruje. Możemy tę siłę wyższą nazwać aniołem stróżem, a jeżeli nie wierzysz w tę religię, tylko wierzysz w inną religię, to z całą pewnością w twojej religii też jest jakiś dobry opiekuńczy duch albo dobra opiekuńcza siła, która prowadzi ludzi. Nie przez przypadek we wszystkich kulturach na świecie, we wszystkich cywilizacjach świata jest taki dobry duch, taka dobra siła, która człowieka prowadzi. No więc każdy z nas ma tę swoją siłę wyższą, która jest jego nauczycielem i prowadzi go przez życie. I ponieważ człowiek kieruje się swoim dość ograniczonym umysłem ludzkim, to wiele razy wydaje mu się, że podejmuje dobrą decyzję, ale potem okazuje się, że wcale nie. I albo żałuje tego, albo znajduje się w miejscu, w którym wcale nie chce być. Tak samo jest z marzeniami. Jeżeli mówisz na przykład, że miałaś jedno, po prostu tylko jedno, jedno najlepsze, doskonałe marzenie. Na przykład chciałaś być lekarzem, Haniu. Wymyśliłaś sobie, wymarzyłaś sobie, że to jest zawód idealny dla ciebie. I z jakiegoś powodu życie tak kieruje tobą, że nie studiujesz medycyny i nic nie wskazuje na to, żebyś miała zostać lekarzem i mówisz, że życie zabrało ci jedyne marzenie. A ja ci na to powiem, że miałaś po prostu za mało marzeń. Całe swoje życie uzależniłaś od jednej rzeczy, o której postanowiłaś, że jest jedynym warunkiem, który da ci szczęście. A przecież masz 20 lat. Nie jesteś w stanie w tej chwili zobaczyć siebie za 40 lat, kiedy siedzisz w gabinecie lekarskim i nie wiesz, jakbyś się z tym czuła. Być może wcale nie czułabyś się z tym dobrze. Być może poszłabyś na tę medycynę i po roku albo dwóch po prostu mając tę medycynę w praktyce na co dzień stwierdziłabyś, że to w ogóle nie jest dla ciebie. Jeżeli naprawdę uważasz, że to jest absolutnie jedyna rzecz, która da ci szczęście, To zrób z tego priorytet w swoim życiu. Nie słuchaj tego, co mówią inni, czy się nadajesz, czy się nie nadajesz, tylko po prostu dąż do tego celu. Ale jeżeli sama masz wątpliwości, to nie skarż się, że życie ci coś zabiera, dlatego że życie popycha cię, widać, w inną stronę, która jest dla ciebie lepsza. Poza tym chcę ci uzmysłowić też jeszcze jedną rzecz. To, co nazywasz swoją decyzją, że ty sobie wymarzyłaś, że będziesz lekarzem, ty sobie wyobraziłaś, że to jest spełnienie wszystkich twoich marzeń, że to jest realizacja twojej największej pasji. Tak naprawdę to wcale nie ty, tylko twoja podświadomość. I powiem ci jeszcze jedną rzecz, co wynika z mojego doświadczenia. Ludzie, którzy chcą zostać lekarzami albo pielęgniarkami, proszę nie myślcie, że uogólniam. Ja chcę tylko powiedzieć, że istnieje taka możliwość, że twoja podświadomość żąda od ciebie, żebyś została lekarzem, dlatego że za wszelką cenę chce opiekować się innymi ludźmi. Ale jest tak dlatego, że ty sama czujesz się samotna, czyli w pewnej przenośni twoja podświadomość chce doprowadzić do takiej sytuacji, kiedy na mocy dyplomu, który uzyskasz na uniwersytecie, będziesz miała władzę nad tym, żeby opiekować się innymi ludźmi i przynosić im ulgę w cierpieniu, co twoja podświadomość może jednocześnie przetłumaczyć w taki sposób, że wtedy wreszcie ktoś będzie mógł zaopiekować się też tobą i przynieść ulgę twojemu cierpieniu. Więc to, że pragniesz być lekarzem, być może jest tylko żądaniem twojej podświadomości, która chce w ten sposób zdobyć dla ciebie to, czego ci najbardziej brakuje. Nie twierdzę, że tak jest. Istnieje tylko taka możliwość. I skoro już jesteśmy przy Hani. Życie nie jest trudne. Szczególnie dorosłe. Kiedy masz 16 lat, kiedy masz 10 lat, to dorośli ciągle mówią ci, co masz zrobić i właściwie nie masz wtedy wyjścia, szczególnie jeżeli mieszkasz, mieszkasz, jeżeli jesteś niepełnoletni, z rodzicami w ich domu i musisz się dostosować do ich zasad, niezależnie od tego, czy one ci się podobają, czy nie. Ale ty, Haniu, masz 20 lat. To jest fantastyczny moment. I mówisz, że Nie jesteś w stanie uporać się z dorosłą odpowiedzialnością, z decyzjami i z konsekwencjami. Myślę, że jest tak dlatego, że próbujesz wszystko zrobić naraz. I próbujesz od razu zaprojektować całe swoje życie. I czujesz się winna, że ci to nie wychodzi. No przecież nie da się zaprojektować wszystkiego. Bo masz tak. Masz jedno marzenie, żeby zostać lekarzem, a ludzie mówią ci, że właściwie się do tego nie nadajesz, no to ty stwierdzasz, no tak, no to mówią mi, że się do tego nie nadaję, no to znaczy, że nawet to moje jedyne marzenie straciłam. Zobacz, inna osoba dokładnie w tej samej sytuacji pomyślałaby tak. Marzę o tym, żeby zostać lekarzem. Czytam wszystkie książki o różnych chorobach, interesuję się sposobami leczenia w różnych kulturach. Wybieram się na studia. Nie zdałem za pierwszym razem, ale to nic. Za rok będę zdawał znowu. A jeżeli znowu nie zdam, będę zdawał znowu, dlatego że to jest moja pasja. I ja chcę to robić. Ale prawdopodobnie ty nie czujesz się pewna tego. To jest tylko takie marzenie, bo tak sobie wymyśliłaś, może na przykład w rodzinie jest jakiś lekarz i to jest ktoś, kogo podziwiasz i chciałabyś też być taki jak on albo ona. Więc jeżeli nie masz swojej pasji w życiu, to stresujesz się tym, że nie masz swojej pasji i nie wiesz, co będziesz robić. I myślisz sobie, no tak, mam 20 lat, nie wiem, jak będzie wyglądało moje życie, jestem do niczego. I jeżeli tak myślisz, to sama sobie odbierasz siłę i sama sobie odbierasz dobre samopoczucie i sama skazujesz się na bycie ofiarą własnego życia. Przecież można inaczej. Pomyśl sobie tak. Tak jak ja myślałam. Mam 20 lat. Cały świat i całe życie przed sobą. Jak na przykład wyobraź sobie, że życie to jest wędrówka przez góry. Czy wiesz, ile jest ścieżek w górach? Są takie szerokie drogi, po których chodzą wszyscy ludzie. Wycieczkami. Tam jest dosyć ciasno, rzucają śmieci. Czasami jest tak ciasno, że nie można iść spokojnie, bo ciągle ktoś gada dookoła, więc nawet nie słyszysz własnych myśli. Ale są też inne ścieżki w górach, takie maleńkie dróżki wydeptane przez kozice, albo tam, gdzie śpią świstaki. I w tych górach jest 1000 ścieżek. I od ciebie zależy, którą ścieżką pójdziesz. Więc zamiast stać przed tymi górami, czyli zamiast stać przed swoim życiem i mówisz, była jedna droga, podobała mi się, ale ludzie mówią, że ta droga nie jest dla mnie dobra, no to po prostu koniec już z tymi górami i koniec <laughs> z moją wędrówką. No, tak mówisz.
Zamiast mówić tak, spróbuj powiedzieć sobie samej i wyjaśnić sobie samej, że to jest jedna droga. Właściwie sama nie mam do niej pewnego przekonania, skoro zastanawiam się, jaka jest naprawdę moja pasja i jeżeli znajomi mówią, że się do tego nie nadaje, no to właściwie mówię, a może rzeczywiście, no to znaczy, że nie czujesz tego całym, całym sercem, a pewnie szukasz czegoś takiego, co od razu całym sercem ogarniesz, zagarniesz i będziesz wiedziała, że to cię będzie prowadziło przez życie. Może tak być, ale może być zupełnie inaczej. Znam ludzi, którzy odkryli swoją pasję przez przypadek, robiąc coś zupełnie innego. Są ludzie, którzy zmieniają swoje pasje kilka razy w życiu, bo po prostu tak ich ta pasja prowadzi, że najpierw zajmują się czymś na 100%, a potem zupełnie zmieniają swoje życie i stwierdzają, że to, czym się zajmowali, właściwie nie było takie ważne i teraz zajmują się czymś innym. Więc spróbuj spojrzeć na swoje życie jak na góry, przed którymi stoisz. I one nie są niebotycznie wysokie. One są całkiem przyjazne. Powiedzmy, że to są pagórki i wzgórza, a nie góry, żebyś nie mówiła, że nie masz sprzętu <laughs> alpinistycznego. Więc stoisz przed różnymi pagórkami i wzgórzami i może na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale między tymi pagórkami i wzgórzami jest bardzo dużo dróg i dróżek. No i teraz nie poznasz ich, dopóki nie wejdziesz tam trochę dalej i nie staniesz na jednej ścieżce i na przykład powiesz, o, jakie tu rosną niezapominajki, jak mi się tutaj podoba, to idę dalej tą ścieżką. Albo staniesz i powiesz, jakie tu są ostre kamienie, jakieś kaktusy tutaj rosną, nie podoba mi się, tutaj skręcę, pójdę inną dróżką. To na tym polega. Nie musisz teraz wiedzieć wszystkiego o całym swoim życiu, jak będzie wyglądało do końca. To nawet nie miałoby sensu, wtedy po prostu byłoby nudno. <laughs> Życie jest po to, żeby nas trochę zaskakiwać czasami, ale też żeby przynosić absolutnie fantastyczne, takie zaskakujące niespodzianki. Więc spróbuj pomyśleć, że życie jest Twoim nauczycielem. Jeżeli jesteś teraz w miejscu, w którym jesteś i nie jesteś w tym miejscu szczęśliwa, to znalazłaś się w nim tylko dlatego, że z tego miejsca dobrze widać następne miejsca, w których na pewno znajdziesz coś takiego, co jest dla Ciebie dobre i co poprowadzi Cię dalej. I nie martw się na zapas.
Powiedziałam, że dorosłe życie jest fantastyczne. Tak, wiesz dlaczego? Uwielbiam być dorosła. Po prostu uwielbiam być dorosła. Marzyłam o tym, odkąd miałam nie wiem ile lat. 7? 8? Marzyłam o tej chwili, kiedy będę pełnoletnia i będę mogła podejmować decyzje. To nie znaczy, że zawsze podejmuję dobre, ale to znaczy, że nawet jeżeli podejmę złą decyzję, zawsze mogę ją zmienić, bo jestem dorosła. Jestem dorosła. Jestem dorosła, to znaczy, że mam pełną świadomość tego, że istnieje milion możliwości, istnieje milion rozwiązań, istnieje milion ścieżek, którymi mogę pójść, a ja mam prawo do tego, żeby swobodnie wybrać ścieżkę, która z jakiegoś powodu najbardziej mi się podoba i po prostu tą ścieżką próbować pójść dalej. A potem odkrywać następne rzeczy i nie muszę nikogo prosić o zgodę, żeby zajrzeć pod jakiś kamień albo żeby pójść, skręcić gdzieś, gdzie nikt nie idzie. Kiedy byłam dzieckiem, to musiałam zapytać, czy mogę się odłączyć od grupy, czy mogę pójść tam, gdzie mi się podoba, mimo że rodzice czy opiekunowie idą w zupełnie inną stronę. A teraz jestem dorosła i nie muszę nikogo pytać, po prostu robię to. Spójrz na to w taki sposób. Masz przed sobą, ach, wiesz, ile razy życie tak cudownie zaskoczyło mnie, pokierowało mną, odpowiedziało na moje marzenia? Milion razy. Naprawdę. Na tym polega dorosłość. Idziesz sobie, marzysz sobie, ale nie przywiązujesz się do jednego marzenia, które jest warunkiem do tego, że tylko wtedy możesz być szczęśliwa. Jeżeli przywiążesz się łańcuchem <laughs> do takiego jednego marzenia, no to jak życie ma ci dać coś, co byłoby dla ciebie najlepsze, skoro ty nic nie chcesz, tylko upierasz się przy jednym. Spróbuj to puścić. Mieć wielkie marzenia, tak. Mieć pasję, tak. Szukać swojej drogi, jak najbardziej tak, ale jednocześnie rozglądać się i być otwartym na to, co życie przyniesie, dlatego że życie cały czas opiekuje się tobą i jest twoim nauczycielem. Nauczycielem i przyjacielem. Więc prowadzi cię tam, gdzie znajdziesz coś bardzo ważnego, jakąś wskazówkę, drogowskaz do dalszej drogi, czyli do dalszego życia.
Nie martw się na zapas. Nie myśl, że jesteś skończona, skoro masz już 20 lat i jeszcze nie wiesz, co będziesz robiła w życiu. Dlatego, że niezależnie od tego, czy masz lat 20, czy 40, czy 60, czy 80, zawsze, <laughs> no po prostu zawsze masz przed sobą milion nowych możliwości. I tylko od ciebie zależy, co z tym zrobisz. Czy będziesz siedziała i narzekała nad tym, że nic ci się nie udaje i ludzie ci mówią, że tam, gdzie chciałaś iść, to ty się nie nadajesz i że trudno jest żyć i właściwie trudno jest podejmować te decyzje i właściwie to wszystko cię przerasta. Ale co cię przerasta? To, żeby wstać, spakować jakiś swój tobołek podróżny w przenośni. Nie namawiam cię, żebyś od razu wyjeżdżała na koniec świata, tylko żebyś zabrała w tym tobołku wiarę w siebie, pozytywne nastawienie, pozytywne myśli, przyjaźń do samej siebie i spróbowała wejść na jakąkolwiek ścieżkę w życiu. Dlatego, że ta ścieżka jest tam nie przez przypadek. Ona za chwilę zaprowadzi cię do miejsca, w którym staniesz, zachwycisz się i powiesz: o rety, no po prostu nigdy bym nie wpadła na to, żeby dojść do tego miejsca w życiu. A przecież to jest naprawdę to, o czym ja najbardziej marzyłam. Weź swój tobołek podróżny. Zapakuj do niego zaufanie do swojej siły wyższej, zaufanie do życia, że jest twoim opiekunem i przyjacielem i nauczycielem, bo jest. Zapakuj do tego tobołka dobre myśli. Zapakuj kilka dobrych słów, także takich, które możesz skierować do samej siebie. I nie zastanawiaj się już zbyt długo i nie komplikuj sobie życia, tylko po prostu spróbuj pójść po pierwszej ścieżce, którą znajdziesz pod swoimi stopami. I kiedy zorientujesz się, że fajnie ci się po niej idzie, to idź dalej. A jeżeli zorientujesz się, że z jakiegoś powodu niedobrze się tam czujesz, to po prostu skręć. I idź dalej. I życie poprowadzi cię za sobą. Zobaczysz. Zobaczysz. Zaprowadzi cię dokładnie tam, gdzie będzie dla ciebie najlepiej. Tylko już przestań narzekać. Po prostu wstań i ruszaj w drogę.